Bonnie pokłócił się z Toy Chicą. Mam szansę spróbować. Możliwe, że będziemy razem. To moja jedyna szansa. Ale Toy Chica jest moją przyjaciółką. Nie wiem, co robić.
Nie jestem pewny, czy chcę tam iść.
No idź, Freddy! Zrób to, co ci powiedziałam.
Teraz jest za późno na odwrót.
Okej, zrobię to.
Poradzi sobie?
Daję mu na to pięćdziesiąt procent.
Cześć, Chica.
Freddy? Coś się stało?
Nie do końca.
Co masz na myśli?
Nic się nie stało. Co ty robisz?
Rozmyślam nad wieloma rzeczami.
Chica, mam pytanie.
Tak, Freddy?
Chica, jesteś piękną, mądrą oraz wspaniałą dziewczyną. Długo to ukrywałem, ale często o tobie myślę i chciałem cię zapytać o coś. Zostaniesz moją dziewczyną?
Wow, Freddy. Nie spodziewałam się tego. Przepraszam, ale muszę to przemyśleć. Daj mi trochę czasu.
Dobrze, będę czekał.
Ty i Chica?
Jeszcze nie.
Daję trochę czasu.
Witaj ponownie, Freddy Fazbear.
Shadow Freddy?
Nie widzicie?
Nie widzi mnie, ponieważ jestem w twojej głowie. Tylko ty mnie słyszysz i widzisz. Czy cię wystraszyłem? Wybacz mi. Ten wygląd będzie o wiele lepszy.
Czego ode mnie chcesz?
Miałeś sen, mam rację? Chciałbym cię ostrzec. Nadchodzi wielkie niebezpieczeństwo.
Spring Bonnie!
Musisz porozmawiać z Golden Freddy. Jednakże musisz pozwolić mu się tym zająć. Nikt inny nie może się wtrącić. Czy to rozumiesz?
Oczywiście.
Przepraszam, Tojcika. To ja jestem żałosny. Przyniosłem ci coś.
Co się dzieje?
Golden Freddy! Wróciłem!
O nie! Golden Freddy!
Wciąż jestem zbyt słaby, by się ruszać, lecz jestem pewny, że po mnie przyjdzie. Będę cierpliwy i po prostu na niego poczekam.
Golden Freddy, wystarczy tego. Powiedz nam, co się dzieje.
Dobrze, powiem. Mój dawny przyjaciel, Spring Bonnie, jest znów wolny.
Mówiłeś, że nie ma go już z nami.
Myliłem się i nie wiem, co teraz robić.
Freddy.
Musisz sam się tym zająć. Nie możemy ci w tym przeszkadzać. To sprawa tylko pomiędzy wami.
Cześć, Bonnie. Coś się stało?
Nic.
Nie, nie mogę. Nie zrobię tego Toy Chice. Nie jestem taką osobą. Pa, Bonnie.
Toy Bonnie? Przestań kręcić z moją dziewczyną. Wszystko zniszczyłeś i chcesz mi ją odebrać.
Stój! Nie kocham jej! Chciałem jej podziękować za pozbycie się mojego pecha.
Co tu się dzieje? Co wy wyprawiacie?
Mam tego dość! Nie mogę was już znieść! Dajcie mi spokój!
Bonnie, nie rozpoznaję cię.
Nie mogę tego zrobić, ponieważ był moim przyjacielem. Ale muszę chronić moich nowych przyjaciół. Nie wiedzą, jak niebezpieczny potrafi być. Czy może ich skrzywdzić? Muszę go zatrzymać.
Golden Freddy, mój stary druhu. W końcu się spotykamy. Który mamy rok?
Jest dwa tysiące szesnasty.
Więc byłem więziony w tym kostiumie od osiemdziesiątego siódmego. Był pusty w środku, lecz Foxy nieświadomie mi pomógł, wkładając martwe ciało strażnika do kostiumu. Dlatego mogę się znów poruszać. Widzę, że masz nowych przyjaciół.
Spring Bonnie! Przez te wszystkie lata zrozumiałem mój błąd. Chcę, byśmy znowu byli przyjaciółmi. Dołącz do nas.
Pamiętam, jak marionetka powiedział ci te słowa. Nie! Nie jestem Spring Bonnie. On jest już od dawna martwy. Teraz moje imię to Springtrap. I nigdy nie zostaniemy przyjaciółmi. Zniszczę was wszystkich.
Więc nie pozostawiasz mi wyboru.
Zamierzasz mnie zabić?
Tak musi być.
Więc niechaj tak będzie.
Co?
Jesteś głupcem, jeśli myślałeś, że możesz mnie zabić. Teraz odzyskam moje moce z powrotem. Sprawię, że twoi przyjaciele pogrążą się w bólu.
Chica, co ty robisz? Słyszysz mnie?
Nie chcę teraz rozmawiać.
Dlaczego? Co się stało?
Czułam się źle, że nie mogłam być z Bonnim, przez co nie zauważyłam, że krzywdzę kogoś innego.
Masz na myśli Freddy'ego?
Skąd to wiesz?
Widziałem, jak Freddy poświęcał dużo czasu, by z tobą porozmawiać. Przygotowywał się bardzo długo, a ty mu odmówiłaś. Złamałaś mu serce! Przemyśl to.
Kim ty jesteś?
Witam. Czas na twoją śmierć.
Nie! Nie! Nie zabijaj!
Mangle! Mangle? Gdzie jesteś? Freddy, nigdzie nie mogę znaleźć Mangle.
Freddy, Toy Chica zniknęła.
Coś jest nie tak. Uwaga wszyscy. Musimy zacząć poszukiwania.
Witaj, Foxy.
Hej, spójrz! Znalazłem pizzę!
Nie teraz, Toy Freddy.
E, Poczekaj chwilę. Toy Bonnie?
Witaj, mój przyjacielu. Spójrz, co schwytałem.
Coś ty im zrobił!
Spokojnie, zniszczyłem ich, ale wciąż są żywi. Czekaj tu na mnie. Zaraz się tobą zajmę, tylko zajmę się re...
Nie dopóki ja tu jestem.
Freddy, chciałabym z tobą porozmawiać.
Przykro mi, ale jestem zajęty.
Drzwi są zamknięte. Dlaczego nie chcesz ze mną rozmawiać? Freddy, kocham cię.
Pomyśl o tym, co czujesz, a wtedy porozmawiamy. Chica!
To już twój koniec. Teraz nadszedł czas mojej zemsty.
Dopóki ja jeszcze żyję. Nie pozostawiasz mi wyboru, bracie. Będziemy walczyć. Nie mogę cię zabić. Nie zamierzam już z tobą walczyć.
A więc umrzesz.
Wygrałem. Nareszcie zwyciężyłem. Teraz mogę zaprezentować show na scenie. O nie, ta klątwa wciąż na mnie działa.
Drugi etap zakończony.